Co roku mieszkańcy bezpośrednio decydują o tym, jak wydatkować część miejskiego budżetu. To wy zgłaszacie projekty, głosujecie na nie i wybieracie te najlepsze, które następnie przechodzą do realizacji. W tym roku proces pozostaje taki sam. Wprowadzono kilka zmian, które mają na celu uatrakcyjnienie tej formy zaangażowania obywatelskiego.
Więcej środków to więcej możliwości. Do tej pory było osiemset pięćdziesiąt tysięcy, teraz przeznaczamy okrąglutki milion. Utrzymujemy również dotychczasową kwotę na projekty twarde, sześćset pięćdziesiąt tysięcy.
Czyli na zadania polegające na budowie lub innych robotach budowlanych, modernizacji lub remoncie elementów infrastruktury miejskiej, zakupie towarów i produktów.
Zwiększamy pulę na projekty miękkie ze stu pięćdziesięciu tysięcy do aż dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Do kategorii zadań miękkich zalicza się działania i wydarzenia o charakterze prospołecznym, kulturalnym, oświatowym, ekologicznym, sportowym, rekreacyjnym, edukacyjnym oraz zakupy usług. To mogą być koncerty, warsztaty czy szkolenia dla mieszkańców.
Wprowadzamy także kategorię mikroprojektów.
To możliwość dla lokalnych inicjatyw, które wcześniej mogłyby mieć problem z rywalizowaniem z większymi projektami. Do kategorii mikroprojektów zalicza się zadania, działania i wydarzenia oraz inwestycje, których wartość nie przekracza kwoty dwudziestu pięciu tysięcy brutto. Łączna pula nakładów na mikroprojekty to sto tysięcy złotych. W tym roku mieszkańcy będą mogli oddać trzy głosy. Jeden na projekt twardy, jeden na projekt miękki i jeden na mikroprojekt. siedemnastego kwietnia ruszyło składanie wniosków i potrwa do piątego maja. Wszystkie informacje i niezbędne formularze znajdziecie na stronie marki kropka pl ukośnik zdecyduj.